Finans poleca Nysę.
Od stycznia dwa tysiące szesnastego roku w gminie Nysa wchodzi w życie pilotażowy w skali kraju projekt wspierający rodziny. Na drugie i każde następne dziecko w wieku do sześciu lat wypłacane będzie po pięćset złotych. Jest środa, czwartego listopada, Marcin Miłkowski. Witam i zapraszam na najnowsze wiadomości z regionu. Gmina kontra powiat, czyli kto komu robi pod górkę.
Na początku października starosta całą opłatę z tego terenu podniósł do mniej więcej kwoty trzystu sześćdziesięciu tysięcy.
Wojewoda powiedział: tak, proszę zaktualizować, bo dziesięć lat to już nie było robione.
Kierowca dźwigu z trzema promilami staranował Citroena.
Kierujący osobówką poczuł e, tylne uderzenie e, w tył swojego pojazdu, w związku z czym wyszedł. Zobaczył z tyłu kierującego dźwigiem.
Wycelować profilaktyką w raka. Po miesiącach konsultacji jest już gotowy projekt bonu wychowawczego dla rodzin. Od pierwszego stycznia przyszłego roku nyskie małżeństwa dostaną po pięćset złotych na drugie i każde następne dziecko. dziesiątego listopada na sesji nadzwyczajnej radni miejscy podejmą dyskusję nad uchwałą o wprowadzeniu bonu. Czy bon przetrwa, jeśli nowy rząd wprowadzi swoje obietnice w życie? Tego jeszcze nie wiemy. Z pewnością radni będą się nad tym zastanawiać. Bon wychowawczy, jeden ze sztandarowych pomysłów Kordiana Kolbiarza. Od miesięcy pojawiały się różne koncepcje, wreszcie jednak poznaliśmy ostateczny kształt tego projektu.
To wynika z analizy tego, co się dzieje w Nysie, w naszym, w naszej gminie. Dzieje się coraz gorzej, coraz mniej dzieci się rodzi i ta sytuacja, którą musimy ratować, polega na tym, że uratujemy wtedy, kiedy zainwestujemy w rodziny, które mają małżeństwa, które mają od drugiego dziecka wzwyż. I ta cała nasza pomoc będzie ukierunkowana właśnie na wsparcie rodzin, które mają dwójkę i więcej, więcej dzieci. pięćset złotych na każde drugie dziecko i kolejne, kolejne następne.
Pierwotnie koncepcja zakładała jednak, że pieniądze dostaną także pary, którym urodziło się pierwsze dziecko. Kordian Kolbiarz tak tłumaczy zmianę koncepcji przyznawania bonu.
Niestety, mówię niestety w, wobec tych, którzy liczyli na wypłaty za każde dziecko, natomiast niestety stało się tak, że musimy płacić od drugiego dziecka kosztem, Kosztem poluzowania wymogu pracy. Jeżeli utrzymalibyśmy dwóch pracujących rodziców, wówczas raz, że skazalibyśmy dzieci na opiekę żłobkową, a zdaniem naszych partnerów, którzy pracowali nad tym projektem, czyli Związek Dużych Rodzin, Episkopat, większość rodzin, większość matek, większość rodziców chce w tym wieku najmłodszym dziecka, czyli wiek żłobkowy, z dzieckiem być w domu. I a wówczas jest problem z pracą i stąd też poluzowaliśmy ten wymóg dwóch pracujących rodziców, oddajemy jednemu pracującemu, natomiast to powoduje, że nie możemy objąć wszystkich dzieci, tylko, tylko drugiego.
Aby otrzymać bon wychowawczy, trzeba spełnić kilka warunków. Będzie on wypłacany jedynie rodzicom pozostającym w formalnym związku małżeńskim.
Tak, małżeństwa, pracujące małżeństwa, na początek pracujący jeden rodzic przynajmniej w wieku jeden trzy wobec takich dzieci, natomiast tak pracujący, płacący podatki, mieszkający pod jednym adresem, związani węzłem małżeńskim, czy to kościelnym, czy cywilnym, jest to kwestia wtórna. Do takiego społeczeństwa zmierzamy i takie będziemy wspierać. To jest no, jakiś powrót do źródeł swego, swego rodzaju.
Ponadto bon nie będzie wypłacany rodzicom, którzy korzystają z opieki społecznej czy są zadłużeni wobec gminy. Z bonu nie skorzystają także dłużnicy alimentacyjni, którzy zawarli kolejne małżeństwo. Jak zapewnia Kordian Kolbiarz, bony są dobrze przemyślanym posunięciem i budżet gminy udźwignie ten pomysł finansowo.
Udźwignie. To jest dobrze wyliczone. Kwota trzech milionów złotych na rok przyszły jest już w budżecie zaplanowana i nie ma, nie ma ryzyka, że tego nie udźwigniemy. Będziemy lepiej gminą zarządzać, efektywniej łączymy spółki. To się z oszczędności pieniądze biorą. Nie możemy robić czegoś kosztem inwestycji, które też są potrzebne dla wszystkich Nysan.
A już dziesiątego listopada podczas sesji nadzwyczajnej radni miejscy podejmą dyskusję nad uchwałą o wprowadzeniu bonu. Bon wychowawczy to pilotażowy i unikatowy w skali kraju pomysł. Nysa będzie bowiem pierwszym miastem w Polsce, gdzie taka pomoc będzie wypłacana. Po fali radości po przejęciu przez miasto terenów po byłej F S D mamy spór na linii gmina-powiat. Starosta podniósł bowiem sześciokrotnie opłatę za wieczyste użytkowanie gruntu po byłej fabryce. Czesław Biłobran tłumaczy, że nie miał innego wyjścia, bo zobowiązuje go do tego prawo. Władze gminy są innego zdania i odwołują się od decyzji starosty. Nieoficjalne komentarze mówią wprost o politycznej rywalizacji. Nyska gmina nie zgadza się z decyzją starosty, który podniósł opłatę za wieczyste użytkowanie terenu po byłej F S D niemal sześciokrotnie. Opłata wzrośnie z kwoty sześćdziesięciu tysięcy do ponad trzystu sześćdziesięciu tysięcy złotych rocznie.
Jesteśmy mm, może po części zaskoczeni, ponieważ o sygnałach starosty wiedzieliśmy troszeczkę wcześniej. Rzeczywiście tak się wydarzyło, że na początku października starosta całą opłatę z tego terenu podniósł do mniej więcej kwoty trzystu sześćdziesięciu tysięcy.
Starosta Czesław Biłobran odpowiada, że opłatę podnieść musiał, bo zobowiązuje go do tego prawo.
Ja uzgodniłem z, wcześniej z panem, z panem wojewodą tą aktualizację nie tylko tego jednego obszaru, ale i innych obszarów i otrzymałem na to środki. Wojewoda powiedział: tak, proszę zaktualizować, bo dziesięć lat to już nie było robione. Ustawa generalnie mówi, że nie mogę rzadziej jak Co trzy lata.
Mowa o ustawie o gospodarce nieruchomościami z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku. Ustawa mówi jednak, że wysokość opłaty rocznej z tytułu użytkowania wieczystego nieruchomości gruntowej podlega aktualizacji nie częściej niż raz na trzy lata. Gmina uważa więc, że starosta wcale nie musiał podnosić tej opłaty.
Nie ma żadnego przepisu, który o tym mówił, że to trzeba zrobić. My też mamy u siebie, jako gmina prowadzimy w, wobec kilkuset przedsiębiorców tego typu księgi wieczyste, nie tyle księgi, ale stawki czynszu za użytkowanie wieczyste i podwyżek nie robimy. Nie robimy ich od ponad dwudziestu lat i nikt nam nie będzie oczywiście kazał ich zrobić tych podwyżek, bo to jest polityka gminy. Polityka starosty jest taka, aby w jakiś sposób podnieść tą stawkę. Nie wiem, z czego to wynikało, być może z podpowiedzi kogoś, kto nie do końca jest kompetentny. No poszło jak poszło. Osobiście bardzo żałuję, ale jesteśmy optymistami. Sprawa jest w sądzie.
Złożyliśmy odwołanie do Samorządowego Kolegium Odwoławczego w kwestii uchylenia tych decyzji naliczających takie kwoty. Jednocześnie będziemy podejmować kolejne kroki prawne, które będą zdążały do tego, że w perspektywie czasu staniemy się właścicielem tego terenu.
W poniedziałek w Nysie doszło do niecodziennego wypadku. Pijany kierowca dźwigu staranował Citroena. Pokrzywdzony podszedł do sprawcy kolizji i umówił się z nim, że zjadą w bezpieczne miejsce, by dopełnić formalności związanych z odszkodowaniem. Kierowca Citroena zjechał na pobocze. Niestety sprawca zdarzenia nie miał takiego zamiaru. Poszkodowany wezwał więc policję.
Do zdarzenia doszło w rejonie szlaku Chrobrego w Nysie. W tył Citroena wjechał dźwig.
Kierujący osobówką poczuł e, tylne uderzenie e, w tył swojego pojazdu, w związku z czym wyszedł. Zobaczył z tyłu kierującego dźwigiem.
Pokrzywdzony podszedł do kierowcy dźwigu i umówił się z nim, że zjadą w bezpieczne miejsce, aby dopełnić formalności odszkodowawczych. Kierowca Citroena pojawił się w umówionym miejscu, natomiast mężczyzna, który doprowadził do stłuczki, próbował uciec. Poszkodowany zawiadomił więc policję.
Kiedy policjanci dojeżdżali do ulicy Jagiellońskiej, zauważyli te dwa pojazdy. E, oczywiście kontrola rozpoczęła się od badania trzeźwości uczestników, ponieważ już ze strony pokrzywdzonego były podejrzenia, że e, kierujący e, tym dźwigiem może znajdować się pod wpływem alkoholu. I jego przypuszczenia potwierdziły się. Faktycznie e, ten kierujący dźwigiem miał prawie trzy promile alkoholu.
Teraz sprawą zajmie się sąd. czterdziestoczteroletniemu mieszkańcowi Dąbrowy Górniczej grozi kara do dwóch lat więzienia, wysoka grzywna i sądowy zakaz prowadzenia pojazdów.
dziewiątego października bieżącego roku gmina Nysa zakupiła teren po fabryce samochodów dostawczych. Obecnie trwają tam prace porządkowe, a już w sobotę siódmego listopada dzień otwarty i zwiedzanie zakładu. Przyjść i zobaczyć miejsce produkcji historycznych nysek może każdy.
Serdecznie zapraszam na teren po byłej fabryce samochodów osobowych, dostawczych, tam gdzie produkowano Nyski. O dziesiątej w sobotę spotykamy się przed głównym wejściem koło szlabanu. Będzie sporo atrakcji dla dzieci, dla dorosłych również, grochówka, występy młodych ludzi. Zapraszam serdecznie. Warto przyjść zobaczyć, co się przez te lata wydarzyło lub co się nie wydarzyło na tym terenie. Po trzynastu latach ten teren wrócił do, do miasta, do mieszkańców Nysy i będzie to dzień otwarty, czyli będzie można wejść, zobaczyć, jak to wygląda. Szczególnie myślę, warto spojrzeć no, na byłe kasyno wojskowe, które jest usadowione na Reducie Kapucyńskiej. Bardzo ładny budynek, mamy już plan co do niego i myślę, że jest to jedyna okazja, bo zapewne będziemy później teren zamykać, grodzić i udostępniać tylko inwestorom i będzie już trudno z wejściem. Natomiast sobota to jest ten czas, kiedy można przyjść z całą rodziną, z najmłodszymi i też szczególnie zapraszam tych, którzy pracowali w tym zakładzie przez długie lata, bo na pewno będą, będzie okazja do wspomnień.
W czasie trwającej w tym roku czterodniowej akcji Znicz dwa tysiące piętnaście na drogach powiatu nyskiego było spokojnie. Doszło co prawda do piętnastu kolizji, ale nie odnotowano żadnego poważnego wypadku drogowego. Policjanci zatrzymali także sześciu pijanych kierowców. Tegoroczna akcja Znicz rozpoczęła się na naszych drogach trzydziestego października. Przez prawie cztery dni policjanci na terenie całego powiatu czuwali nad bezpieczeństwem tych, którzy podróżowali w miejsca spoczynku swoich bliskich.
Tegoroczną akcję zaczęliśmy już trzydziestego października. Akcja Znicz na terenie całego kraju była prowadzona, w tym również na drogach powiatu nyskiego. Przez te cztery, prawie cztery dni policjanci z Nyskiej Komendy czuwali nad bezpieczeństwem nie tylko kierujących, ale tych wszystkich, którzy przyjechali wypocząć, czy też odwiedzić miejsca spoczynku swoich bliskich.
W tym roku na szczęście w czasie świątecznych dni nie doszło do żadnego groźnego wypadku. Policjanci odnotowali jedynie kilkanaście niegroźnych kolizji.
Nie odnotowaliśmy w tym roku żadnych poważnych zdarzeń drogowych. Mówimy tu o wypadkach, nikt nie doznał obrażeń ciała, nikt nie zginął na drogach naszego powiatu. Policjanci wyjeżdżali do skutków piętnastu kolizji drogowej, były to niegroźne kolizje, różne przyczyny ich były: niezachowanie bezpiecznego odstępu od pojazdu poprzedzającego, prędkość, wymuszenie pierwszeństwa przejazdu.
Policjanci zatrzymali także sześciu pijanych kierowców.
Policjanci zatrzymali, wyeliminowali z ruchu sześciu nietrzeźwych kierujących. Czworo z nich to kierujący pojazdami mechanicznymi, natomiast dwóch, dwoje pozostałych to rowerzyści.
Podsumowując, tegoroczna akcja Znicz w naszym powiecie przebiegła wyjątkowo spokojnie.
Możemy powiedzieć, że tegoroczna akcja Znicz, podczas tegorocznej akcji Znicz było na drogach naszych naprawdę bezpiecznie. Nie było poważniejszych zatorów drogowych, nie było też zbytnich utrudnień w ruchu.
Akcja Znicz zakończyła się w poniedziałek. Udział w niej wzięło ponad dwustu policjantów z całego powiatu.
Jeśli w tym sezonie Stal Nysa rozgrywa mecz ligowy, możemy być niemal pewni, że o jego wyniku będzie rozstrzygał tiebreak. W rozgrywkach pierwszej ligi mężczyzn w tym sezonie o wyniku czterech spośród pięciu spotkań Stali Nysa musiał decydować właśnie piąty set. Tym razem nyski zespół przechylił szalę zwycięstwa na swoją stronę i w meczu wyjazdowym pokonał Kamper Wyszków. Gospodarze prowadzili już dwa do jednego i byli bliscy zwycięstwa, lecz podopiecznym trenera Janusza Bukowskiego udało się ich przełamać i ostatecznie zwyciężyć trzy do dwóch.
Kibice Stali Nysa powoli przyzwyczajają się, że oglądając swoją ulubioną drużynę w tym sezonie, muszą uzbroić się w cierpliwość i czas. W sobotę po raz kolejny o wyniku rywalizacji nyskiej ekipy decydował tiebreak. A mecz był istną sinusoidą. Pierwszego seta wygrał Kamper, w kolejnym zwyciężyli nasi siatkarze. W trzeciej partii znów górą byli gospodarze, ale Stal postawiła trudne warunki w czwartym secie i wygrała tą partię, doprowadzając do tiebreaka. W nim wicemistrzowie pierwszej ligi z zeszłego sezonu nie dali szans gospodarzom i wygrali piętnaście do dziesięciu i cały mecz trzy do dwóch. Stal po tym zwycięstwie plasuje się na szóstym miejscu w pierwszoligowej tabeli.
Dla niego nie jest istotne, ile ma się lat. Nieistotna jest także płeć. Rozwija się w organizmie po cichu, a atakuje niespodziewanie, przewracając całe życie do góry nogami. Rak. I choć informacja o raku przytłacza i szokuje, wola życia w każdym chorym jest ogromna, więc podejmują oni często nierówną walkę z chorobą.
Coraz więcej Polaków choruje na raka. Statystyki są szokujące. Rokrocznie odnotowuje się aż sto czterdzieści cztery tysiące zachorowań i ponad dziewięćdziesiąt dwa tysiące zgonów.
Rak dziś to choroba cywilizacyjna, która faktycznie, można powiedzieć, zaczyna dziesiątkować, szczególnie Polaków. Wynika to z różnych, przeróżnych czynników, ale w ostatnim czasie faktycznie jakby środowisko, sposób życia, jaki, jaki nam towarzyszy, odżywianie, to wszystko wpływa niewątpliwie na to, że organizm reaguje jak reaguje. Poza tym pamiętajmy też, że jakby w Polsce w dalszym ciągu problem mamy z profilaktyką.
Szczególnie badań profilaktycznych unikają mężczyźni. Stąd też coraz liczniejsze kampanie i akcje nawołujące, by się przebadać, skierowane właśnie do mężczyzn.
Profilaktyka wśród kobiet jest o wiele lepsza niż wśród facetów. U facetów mam wrażenie, że to jest trochę początek tej drogi, więc, no więc jeszcze dużo pracy przed nami, ale, w, ale myślę, że, że, że nie można do nich mówić takim ogólnym językiem dbaj o swoje zdrowie, no bo facetów to nie rusza, no, mnie na przykład niespecjalnie, więc, więc mamy nadzieję, że jak będziemy mówić celnie na temat i tak, żeby oni to zrozumieli i w końcu zaakceptowali ten fakt, że raz do roku warto w pewnym momencie podjąć ten, <laughs> ten trud, pójść do lekarza. Jeśli za cel sobie stawiamy, żeby tych zachorowań było mniej, żeby one były mniej skomplikowane, łatwiejsze do wyleczenia i tak dalej, no to jakby jedyną drogą jest profilaktyka, ponieważ rak jest chorobą cichą w, w pierwszej fazie, więc Człowiek nawet o tym nie wie, że ma, znaczy nie, nie, nie czuje się tego jakoś specjalnie. Jak już się pojawiają objawy, to najczęściej jest późnawo na leczenie. To jeszcze nie jest kres drogi, jeszcze można z tego wyjść, ale, ale zdecydowanie najlepiej jest to wcześniej wykryć, im wcześniej, tym lepiej i, i zapobiec wtedy i, te, i leczenie jest prostsze i, i bardziej skuteczne.
Badania są ważne, ważny jest jednak także tryb życia, jaki prowadzimy. Szczególnie istotne są dieta i aktywność fizyczna. W diecie antyrakowej nie może brakować warzyw i owoców, świeżo wyciśniętych soków, oliwy, orzechów, produktów bogatych w błonnik i kwasy omega trzy.
Nastawiamy się na nieprzetworzone, świeże pokarmy, uwzględniamy błonnik, ruch.
Czy będzie to basen, czy będzie to jazda na rowerze, musi to być wykonywane systematycznie, aby przyniosło efekt, a więc na przykład codziennie godzinny spacer.
Rak staje się głównym zabójcą ludzi w dwudziestym pierwszym wieku. Według Światowej Organizacji Zdrowia w ciągu najbliższych piętnastu lat co trzecia osoba zachoruje, a co czwarta umrze w wyniku choroby nowotworowej. Lepiej zatem wziąć sprawy w swoje ręce i regularnie poddawać się badaniom profilaktycznym.
Na koniec jeszcze dwie informacje. Już od szóstego listopada w Nysie zostanie ponownie uruchomione sztuczne lodowisko. Miłośnicy jazdy na łyżwach będą mogli ślizgać się na sztucznej tafli zlokalizowanej na stadionie Stali przy ulicy Kraszewskiego w Nysie. Brak odpowiedniego sprzętu nie powinien być problemem, ponieważ przy lodowisku będzie działać jak co roku wypożyczalnia sprzętu. Przypominamy także, że trwa głosowanie na projekty zgłoszone w ramach budżetu obywatelskiego. Głosować można tradycyjnie lub przez internet do dziesiątego listopada. I to już wszystko, co przygotowaliśmy na dzisiaj. Na kolejne wydanie wiadomości zapraszam już w najbliższą sobotę. Do zobaczenia.